My friend, gdzie tatę bijesz? Kurde, gościu, dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, zaraz sobie pogadamy e, jeszcze e, w ramach przypomnienia. Pamiętajcie o subskrypcjach, lajkach, komentach, bo ci, co jeszcze nie subskrybowali tego kanału, to proszę was, abyście to zrobili. E, prowadzę kanał codziennie, tak zwany dzienny, codzienny serial, więc zapraszam do oglądania. Jeszcze muszę się zebrać z całą ekipą, bo dzisiaj mamy M O T do zrobienia, więc e, trochę późno wyjeżdżam z domu, muszę odstawić samochód, drabina, jakieś jeszcze inne pierdoły i zaczynamy nowy dzień. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia za chwilę. Hej! Idziemy odprowadzić najmłodszego, a później jeszcze się spotkam z żoną u mechanika, bo zdecydowaliśmy się, że ona pojedzie tam już sama, a ja odprowadzę młodego w międzyczasie. Dobra, słuchajcie, dziecko odwiezione, żona odwieziona do pracy. Tu pracuje w aptece moja żona. Eee, samochód odstawiony. Chyba wszystko, co mogłem z rana, to już załatwiłem. Drabinę spakowałem. Eee, łapy mam do, do tego, do postawienia pod belki. Także wszystko mam. Lecę do chłopaków. Słuchajcie, mam nadzieję, że będzie mniejszy korek. Pogadamy sobie na miejscu odnośnie tematu, który poruszyłem wczoraj, ale to jak sobie już tak, wiecie, usiądę, ochłonę, znaczy usiądę. Aż dojadę na miejsce i ogarnę wszystko, co muszę ogarnąć dzisiaj. Porozmawiamy chwilę na temat, który e, poruszyłem już wczoraj. Także zobaczymy się za chwilę i cześć.
Zaznaczone, tak?
Całe tam aż do grzejnika to trzeba zdjąć, żeby...
To dotąd mam jechać, czy jeszcze kawałek dalej?
Nie, dotąd, dotąd wystarczy, nie? Dobra, zaczniemy od tego może. Tu musimy to odkryć, bo tu było mokro i trzeba się dowiedzieć, dlaczego było mokro. Czy to po prostu jakaś plama na plastrze, czy po prostu coś się faktycznie tam dzieje. Dlatego odkryjemy to, zobaczymy, co jest kaman. Chłopacy zaczęli już murować ścianki. Tutaj jest Stachu. Stachu potrzebuje pomocy, chłopacy. Tutaj okno już jest wyprowadzone na, na wysokość taka, jaka powinna być i według naszego wymiaru i kalkulacji na razie wszystko wygląda dobrze, że okno będzie ładnie wpadało prosto z parapetu, e, z blatu. I o to nam właśnie chodziło w, tym, w tych całych zmianach, jeżeli chodzi o wysokości okien, dzielenia tych paneli szklanych, żeby to ładnie wyglądało, więc yy, tu już Waldek stawia ścianę, tu Stachu sobie przygotowuje pion, mają co robić, słuchajcie. Ja zabieram Rafała, Piotrka zostawiam im do pomocy, aby pomagał murarzom. Piachu mamy wystarczająco, cegieł na razie mamy wystarczająco. Yy, idziemy yy, postarać się naprawić tam dach, zmienić kilka płytek. Job done. Dobra, słuchajcie, opuszczam ten przybytek, jadę tam na ten dach, ale mam krótki update. Jeszcze niestety będziecie musieli chwilę, niestety i niestety, poczekać, bo nie mamy wszystkich filmików.
e, związanych z tą sprawą, o której chciałem porozmawiać z wami i, i to poruszyć u mnie na kanale. E, ponieważ nie mam wszystkich filmików, e, to ja tego na razie dzisiaj nie będę robił, będę robił to jutro. Rafał, klucz od mojego wana, bo ja mówię tak, wiecie, trochę ogólnikowo na razie, z tego względu, że
Piotrek ma.
e, ten... Nie chciałem więcej mówić wczoraj, ale powiem wam już dzisiaj, że chodzi o e, zięcia Stanisława, który u mnie pracuje i to, to jest mąż jego, e, jego córki, więc e, no, ta osoba potrzebuje bardzo dużo pomocy od nas wszystkich. Jeżeli będziemy mogli, no to zrobimy wszystko, co w naszej mocy. I na ten temat chciałem z wami porozmawiać, więc wszystkie fakty przedstawię wam jutro. Będę miał więcej filmików, będzie to ciekawsza informacja dla wszystkich, którzy chcą się dowiedzieć czegoś więcej. Także zobaczymy się jutro, jeżeli chodzi odnośnie te, tego tematu. Zbieram graty, lecimy na dach. Hello. Słuchajcie, kawy nie wypiłem. Zaraz na kawę pojedziemy, albo poprosimy dziadka, żeby nam zrobił kawę. Drabina jest, trochę krótka, ale damy radę, bo już raz tu wszedłem.
Ten młotek i ten potrzebujesz?
Na, może łapka i młotek się za chwilę przydadzą. Muszę wejść na ten dach. On nie jest jakiś super spadzisty, ale nie jest wygodny, powiem wam szczerze, do, do wchodzenia, ponieważ te dachówki są super stare i super kruche. A ja jestem kawał chłopa, więc każde dotknięcie delikatne to pęka mi płytka. Więc przy okazji wdrapania się tam w środkową część będę musiał odsłonić sobie ten korytarz ogólnie, żeby się tam dostać. Odsłonić trochę szerzej, aby wymienić albo zabezpieczyć membranę, która jest tam uszkodzona w jakiś sposób i wymienić te płytki, które są oczywiście uszkodzone. Także takie jest nasze zadanie. Pierwsze co, wspinam się do góry w Alpy. Kurtkę mam, <laughs> namiot mam. <laughs> Idziemy, idziemy zdjąć płytkę jedną lub dwie i pojedziemy do sklepu poszukać takiej samej. Chciałem pomachać, ale tym młotkiem to dziwnie. <laughs> Dobra, wchodzę do góry, słuchajcie. To może się dziwnie skończyć, więc bądźcie ze mną. <laughs> Ja, drabina, młotek w drugiej ręce, kamera w prawej ręce. Bardzo health and safety, słuchajcie. Nie róbcie tego sami w domu. Jestem już na granicy dachu. Zaraz wszystko wam pokażę, co tu się dzieje. Moje płytki dalej działają. Skleiłem je silikonem. Jak się tam tylko wdrapię, to zaraz wam to pokażę. Słuchajcie, ja mówiłem, że dziesięć lat gwarancji, a nie tam. Wchodzę tutaj za tydzień, <laughs> za dwa. Zobaczcie, jak płytkę skleiłem. Elegancko. Trzyma, trzyma. Cała jest teraz. Teraz ją podniosę. Tu dałem worek, tam pod spodem worek. To nie miało prawa cieknąć, proszę państwa. Ale chcą wymienić, to wymienimy. Yy, zabiorę tą płytkę, zabiorę jeszcze jedną i lecimy do sklepu.
Dobra, słuchajcie, więc e, taka to dziura tutaj e, powstała po potłuczeniu tej płytki. Ta płytka została profesjonalnie naprawiona, słuchajcie, to nie ma lipy. Zobaczcie. <laughs> Ja ci mówiłem, dziesięć lat gwarancji, to nie ma lipy. I jest elastyczne, słuchajcie, o. Także o, widzicie? Nie dość, że nie przecieka, to jest elastyczne, dobra. Bez żartów. Pojedziemy po taśmę, bo stwierdziłem, że nie będę tego podrywał, bo to jest tak kruche. Więc jak zacznę tutaj się bawić, podrywać te batony, to się za chwilę okaże, że ja mam więcej problemu niż tylko ta jedna dziura. Także skleimy to, zakleimy i kupimy z dwie, trzy płytki. Chyba to wszystko. Wymienimy i do widzenia. Dobra, słuchajcie, dachóweczka jest. Pięć sztuk wzięliśmy. Eee, I dobry yard, powiem wam szczerze, bo tutaj można większość tych dachówek znaleźć. Także no problem, akurat standardzik. Także nie było żadnego właśnie problemu. Lecimy po jedną paletę cegieł od razu, bo jesteśmy blisko. To idzie tutaj do specjalnego boksa, żeby moja księgowa nie krzyczała na mnie później. Dobra, kupimy taśmę, trochę kropi. <laughs> Ale zaraz tam wracamy. Idę, idę po moją taśmę, po, po moją cegłę. Cegła jest gdzieś tu. Ja wam wczoraj pokazywałem nie te cegły, które zabieram, bo pokazywałem wam W S T R N, a to nie jest Wetmister. Wetmister są tu właśnie, to są te cegły, które ja zabrałem. Także my mamy te cegiełki, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, taśma została nalepiona, trzeba było ją podgrzeć, bo kupiliśmy taśmę, którą trzeba podgrzeć. Także położyłem kilka pasków, zaczynając od dołu w ten sposób. Już teraz tego nie będę podnosił, bo padało, śpieszyłem się, więc płytki wymienione, naprawione. Te dwie stare zabieram na dół, worek na dół, narzędzie na dół. Let's go. Jeszcze wi- wizyta w Tool Station, słuchajcie, musimy kupić coś do wiązania ściany. Zaraz wpadnę na jakiś idealny pomysł i wracamy do naszych boysów. Yy, jaki, jaki mogę dać wam update? Ściany rosną. Okno, które ma być tam później zrobione, bo oczywiście jeszcze o tym nie rozmawialiśmy. Będzie trzeba przesunąć rurę odpływową od kanalizacji e, z całego pionu tak naprawdę, bo wychodzi akurat w nowym otwarciu okna. Także świetnie. <laughs> I ja powiem, muszę się wam przyznać, że przeoczyłem ten fakt, więc e, dobrze, że akurat mamy szczęście i nie jest to takie super trudne. Tu cienka będzie rura, tam u góry już wszystko jest w plastiku, więc pójdzie po prostu wszystko lekko odwrócone na tą nową stronę tej ściany. Niestety ten cały stary element będzie trzeba odpiąć. Tutaj rurę od zlewu to podłączymy po prostu na nowo, ale kibelek, no jak widzicie, dalej jest podłączony do starej kanalizacji, więc jak otworzymy tu dziurę, to tam trochę będzie bałagan. Ale pani już o tym wie. Już wszystko jest ustalone. I tyle. I let's go. Dobra, pojedzone, słuchajcie, popite. Zróbmy hałas. Idziemy pomontować kilka fajnych rzeczy w ścianie. <laughs> Słuchajcie, ściany rosną w oknach, a my już zrobiliśmy te właśnie tajce, o których wam mówiłem. Czyli pręty, które tutaj związały teraz ścianę, słuchajcie.
Tylko chodź na tu, chodź na
Zobaczcie, ile tego tam włożyłem ogólnie, bo było dosyć pusto. Nie wiem, czy widać. Właśnie, może kamera jest po prostu za daleko. To jest stary. I dla przykładu pokażę wam, co się dzieje z takim starym, którego tu... Yy, te, ten jeden akurat jest ok, ale ten na przykład, zobaczcie.
Przynieś z tamtego rzędu cegły, nie z tego.
Tu, widzicie? On jest tutaj pęknięty, on nie trzyma w ogóle. Kompletnie. Więc ta ściana się po prostu zwyczajnie e, ruszała, drżała. Więc ja poprzewiercałem najpierw dziesiątką, później dwudziestką, delikatnie. Wstrzyknąłem tą żywicę tam do środka, włożyłem pręta, poprawiłem żywicą z zewnątrz. Nagle zrobiła się ściana solidna. Także tutaj poszło z dziesięć sztuk, tu u góry jeszcze nad waltkiem poszło następne pięć. To już z automatu ten sektor tej ściany będzie się też trzymał w kupie. Że to jest ważne, żeby nam się to nie rozsypało, nie? Także tyle, jeżeli chodzi o ten update na razie. Cegły mamy praktycznie wyładowane chyba. Mamy ich sporo. Także nie wiem, czy tam coś jeszcze zostało na samochodzie. Gonią tego Piotrka i gonią. Piotrek, gdzie jesteś, Piotrek? Piotrka gonią, majster.
Czemu?
Ciągle jest Piotrek, Piotrek, gdzie jest zaprawa? Dobra, słuchajcie, building inspector zamu- załatwiony, ale on nie przyjdzie, tylko ktoś inny przyjdzie. E, zobaczymy, co będzie się działo. Poza tym co, trzeba go zupdate'ować po prostu, gdzie jesteśmy, że zaczynamy tutaj podmurowywać do wysokości tej e, D P C, bo będzie się jutro tutaj działo, słuchajcie, także zaczynamy myśleć też o otwarciu okien, już wszystko jest rozrysowane, także okno będzie sięgało do tej strony, tam będziemy wstawiać belkę, tam będziemy wstawiać belkę, także będzie się działo, słuchajcie. Tajcy porobione, jeszcze więcej zrobimy ich jutro, tam szczególnie nad oknem, bo z tego co ja widzę teraz i wy możecie też zauważyć, ta ściana tak naprawdę się wybrzuszyła i dlatego tutaj jest coraz szerzej. Patrzymy ten otwór tutaj. Tu zaczyna się dziesięć dziesięć i kończy się na trzynaście centymetrów. Tak bardzo wybrzuszyła się ta ściana, tak naprawdę dwa centymetry, więc dobrze, żeśmy już to zrobili, te tajcy, które wzmocnią tą ścianę razem. W środku powoli, powoli zaczyna się wszystko zmieniać, także tam oczywiście przypominam, tam jeszcze będzie jedno okno. Będziemy otwierać, także będzie się działo. Także zobaczymy się jutro, słuchajcie. Jutro też sobie pogadamy na temat e, poważniejszych tematów. I tyle. Życzę wam miłego wieczoru, miłego dnia. Zobaczymy się jutro, czyli co wy macie dzisiaj? Dzisiaj macie środę, tak? To miłego dnia wam wszystkim życzę, a my zobaczymy się next day. Trzymajcie się ciepło, cześć.